Yo, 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 witam w dzisiejszym odcineczku CSGO Skinsa, tak? Witam, witam i oczywiście przypominam o kodzie ZONY, który daje 10% bonusu i darmowe 2 zł 10 groszy na start dla nowych użytkowników. I dwie najważniejsze rzeczy, co daje ten kod. Jeśli pierwszy raz go wpisujesz, no to daje Ci Indirect Case'a całkowicie za darmo i możesz sobie Flame Testa 5-7 na przykład zgarnąć za darmo, tak? Rozdawanie prezentów wciąż trwa i mamy tutaj dwa skiny mocno nagrzane, szanse na zdobycie są zwiększone. Nomad Knife ze zwiększonymi szansami i Driver Gloves, Queen Jaguary i Survival Knife Fate dostępny jest właśnie już tak bez piorunka, ale też jest dostępny. I za 31 zł, jak doładujecie, to jesteście w stanie dołączyć do wszystkich pięciu konkursów, a ja postaram się coś dodać jeszcze dzisiaj, jak coś fajnego trafimy. Zostawiajcie komentarzyk, łapkę w górę i zostawiajcie jeszcze polubienie, kurwa, i w ogóle wszystko zostawcie. Będzie mi miło i wracamy już tutaj do regularnych odcinków na ten moment przynajmniej, a widziałem, że też tutaj są jakieś skrzyneczki, właśnie Divine Case i druga skrzyneczka, która się nazywa Infernal Case. Wyglądają pokaźnie i zobaczymy, co z nich leci. Przestudujemy sobie to na batelkach. Przestudujemy to sobie na batelkach tutaj, tak jak zwykle. Sport Glovesy, Amphibiusy, więc powiedzmy, że tutaj lecą czerwone dla odmiany. Haha. Sport Glovesy, slingshoty. Mam je i uważam, że są to naprawdę bardzo fajne rękawiczki. A tutaj widzimy, że EQ będzie celowało w jakieś wipeouty, biały ekwipunek. Po drugiej stronie przypuszczałbym, że będzie czerwony, ale czerwonego... Aha, przepraszam. <laughs> Zapomniałem, że teraz się biały otwiera dla wszystkich, a zaraz będą czerwone itemki. Fajny zamysł na zrobienie sobie EQ bądź zobaczenie, co wypada z poszczególnej skrzyni. Wipeouciki spoko. Spoko, ale czerwone itemki, no niestety, jak to są takie czerwone Styx Famas, to lepiej to nie wygląda. Flame, Hellfish, przepraszam, M4, no nie, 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 nie. To od razu mówię, że chyba tylko tutaj stąd te rękawiczki są pokaźne, reszta to delikatny bałabuch.
No nic, spalona skrzyneczka, ale spróbujemy jeszcze wykosić z niej jakieś rękawice może. Już ona będzie droga. Będzie droga na Jesterze, a niekoniecznie dużo odda, bo tu chyba nie ma nic takiego, kurczę, co by mogło dobrze dać. Ale może Jester też nie jest za drogi. Zaraz zobaczymy. Finalnie chodzi o to, żebyśmy my tutaj wygrali i może właśnie wygramy. Chatterbox, czyli papla, wylatuje i zgarniamy całą pulę do siebie. Całkiem dobrze profitująca skrzynka, bo nic szczególnie dobrego nie wypadło, a ładnie zarobiliśmy, chyba że te wipeouty to był dosyć duży fart. Divine Case tutaj. O, przepraszam, tu są fajne rzeczy. Holik, Onitaji, Desert Eagle Blaze, Nowo. Nie wiem, jak to się wymawia, ale kałaszek nawet niezły. Szkoda, że ten biały i ten złoty nie jest taki, kurczę, bardziej biały, bardziej złoty, ale tu jest fajna kostka, talon w kolorze, kurwa, krwistym, a tu jest talonik w kolorze innym. I tutaj Jesterek 3800 kosztuje, ale to sobie sprawdźmy, może uśmiechnie się do nas szczęście. Wipeout niestety nam wylatuje, a to nie będzie profit. I może teraz coś lepszego, niestety print stream, może dobra jakość, chociaż żeby troszkę zwróciło. Niestety i do 3 razy sztuka. Vaporwave i to jeszcze ostro spiłowany Well-Worn pole, prawdopodobnie Battle Skirt jednak. Ajajaj, Infernal Case. Zróbmy też 3 sztuki Jestera. O, i tutaj Jester jest delikatnie, że tak powiem, droższy. Ach. Searing Rage. Ach. No, Hellfire. No, ale nawet nieźle on oddał. W sensie myślałem, że będzie dużo gorzej. O Jezu! Nie będę już tego nawet komentował, tego co nam wyleciało. To były bardzo, ale to bardzo słabe. Bardzo, ale to bardzo słabe, kurwa, bety. W sensie Jester spiny. Tu mamy jakieś kostki do wygrania. Lepiej niech mi coś pierdolnie, bo jest kurwa ciężko. Zaczyna być ciężko. Green Energy, a WP nie widziałem jeszcze w grze. Też jest stosunkowo niedawno ona dołączyła do gry.
Starlight Protector, Uzi, chujowe 161. No niestety załatwił chyba nas skurwielek Rosso. Chyba muszę sparring partnera zmienić, on coś kurwa ostatnio się przykoksił, ale kurwa nam dało Fire Serpent w ostatniej skrzyni i dziękuję ślicznie ci za to. Możemy zostać przy tym, ale na pewno pójdziemy teraz w coś słabszego. Chociaż kurwa, wiecie co, no jest tu mocno, że tak powiem, nagrzany ten Divine. Zróbmy tak, ale zróbmy underdoga, bo fart nam przed chwilą dopisał i to ostry, więc możemy już spokojnie sobie przejść na tryb psa pod psem. No i niestety oczywiście zaczynamy z Emerald Dragona P90 Minimal Wear StatTrak za 1500 zł, ale na szczęście nasz przeciwnik Fire Serpenta trafia AK 47 za 6000. No i wygląda to na razie stosunkowo nieźle, ale boję się, że z ostatniej skrzyni dostaniemy w prezencie jakiegoś talona. Oczywiście odpukać w niemalowane, jak to mawiała moja mama. I... O jest. Delikatnie na plus, no ale taki plus to nie jest plus. Ale już widziałem, jak ten talon przelatywał, delikatnie złapał mnie skurcz. Teraz sam nie wiem. Sam teraz nie wiem, co tutaj można dać, ale polećmy. Underdoga jeszcze raz. Wątpię, że coś takiego w ogóle by się wydarzyło, że dwa underdogi można wygrać pod rząd, ale dostałem impuls. Mój mózg kazał mi to zrobić i zobaczmy, czy miał rację, czy może w tej kwestii się mylił. Tu się nie rozstrzygnie na tym, chyba że naprawdę jakaś dobra kosa by wyleciała z tego żółtego. Emerald Dragon. No, nie za dobrze. Neon Rider, Factory New. Całkiem nieźle. Player 2 też będzie pewnie w dobrej jakości. 1200. Kurwa, słabiutko. Ach! No nic. No dzisiaj chyba jesteśmy wielkimi przegranymi. Mógłbym jeszcze jedynie zrobić coś takiego, bo to jest po prostu jakiś kurwa wstyd. Zero dobrych dropów. Dla mnie ani dla mojego oponenta. Nie poleciało. No, czekaj, bo to nawet jest kurwa, jest problem, żeby to jakoś dobrze ubrać. Nie, nie. Za długa bitwa.
Musimy, kurwa, dwa szybkie strzały zapierdolić. Coś, czekaj, coś, czekaj, czekaj. Tak będzie najlepiej. Cyk. Dodaj. 4. Underdog. I chuj, niech się dzieje. Czyli tak, raczej tego nie wyciągniemy, więc zrobimy po prostu coś, co odpowiada znowu mi mój mózg. <laughs> Kurwa, ale i tak były chujowe itemy, ale dostałem znowu takie gówno. <laughs> Ja pierdolę. No nic, dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Do puli no nic dzisiaj nie dorzucę. Może te slingshotsy wam dam w ten rozdawanie prezentów. Dodam wam je za 25, niech będzie. O kurwa, czekaj, bo myślałem, że tu ten. Także slingshotsy są, że tak powiem, teraz do wygrania tutaj w puli. No niestety nie udało nam się dzisiaj, ale z kodem ZONY właśnie możecie slingshotsy za doładowanie 24,99 dorwać. I co? Pamiętajcie, no mój kod jest najlepszy. Mi nie zawsze on oddaje, ale wam oczywiście może oddać. I widzimy się w kolejnym odcinku.